Siemaneczko, z tej strony mikrodawid D Ż. A dzisiaj oto następny vlog. Wozimy obornik Ursusem C trzysta pięćdziesiąt pięć. E, mamy dzisiaj środę, pierwszego kwietnia, prima aprilis. No i co? E, wozimy tym rozrzutnikiem e, i jednym ciągnikiem, gdyż ponieważ tam się ośka ukręciła. Ukręciła się ośka e, z tyłu napędzająca e, listwy, bo tam jest e, napędzająca łańcuch, a zarazem listwy, e, bo tam mamy e, na dwa rzędy, dwa rzędy listew, a tutaj jest na jeden i się ośka ukręciła, już była spawana w tamtym roku i się ukręciła ta ośka. Teraz widzicie tą ośkę, jak wstawiłem. E, i co? No i wozimy tutaj kawałeczek, o już zaorany, jakieś trzy hektary. E, będę, będzie siane zboże niebawem i ziemniaki sadzone będą. Ziemniaki będą sadzone do słupów tylko. E, z tego względu, że do słupów jest taka dość lekka ziemia, a za słupami e, zaczyna się taka glina. I powiem wam, że e, strasznie dużo pyłu leci, e, gdy, gdy kopiemy kombajnem. Więc taki w tym roku plan, że ziemniaki będą gdzieś od dotąd i od początku, i to będzie jakoś tak hektar, około hektara. E, tutaj ten obornik wożę e, rozrzutnikiem, jeszcze tamten i tą kubkę małą muszę rozwieźć i potem zobaczymy, potem będziemy raczej przyczepą e, wozić. Takie dziury wielkie. E, jeżdżę sobie czwóreczką terenową. Kurde. No i jedziemy.
Poszłoby też i jedynką, ale walimy grubo. E, dużo pytań było, dlaczego są te takie kubki e, za rozrzutnikiem. A to dlatego, że zaraz wam pokażę. Okej. Mamy wyrzucone, idę wam pokazać, o co chodzi z tymi kubkami, co się dzieje. Tu mi kurde listew brakuje trochę. Już wam pokazuję. Z tymi kubkami chodzi o to, że ten wałek, ten wałek jest za wysoko i powinien być troszeczkę niżej, o tyle niżej powinien. Bo my to ogólnie, nie wiem czy stali widzowie wiedzą na pewno, że my te wałki sami zakładaliśmy, przerabialiśmy na te wałki, bo tutaj były te łapy takie. I za wysoko troszeczkę jest, no mówią, tyle by się obniżyło, o, tyle. I by, by tych kupeczek nie było, nie? Bo tak jest w tym drugim rozrzutniku, coś ta ośka ukręciłam. No i tyle w temacie, nie będę długo nawijał, bo szkoda czasu. Dobra, lecę do domu i... No i co, widzimy się, jak będę ładował, załaduję i... i tyle. Dobra, dojechałem. Bierzemy się za ładowanie. No i dobra, kurde, szyba trochę obsrana. Bo tata był na jednym kawałku orać i... No i obsrało. Trochę, kurde, joystick muszę wymienić. W Ursusie. dwieście złotych ten joystick kosztuje. Muszę zamówić. Go zmodyfikowałem już trochę. Taką nakrętkę naspawałem. Tutaj trochę gruzu mamy.
Cały czas stara, staramy się te nasze tereny tutaj, e, chodzi o, chodzi mi o głównie o te nasze tutaj dojazdy, nie dojazdy, tutaj ogród. Cały czas staramy się jakoś tam utwardzać. Mamy też zakupione, tak jak można gdzieniegdzie zauważyć, tu za mną leży nawet. Zaraz wam pokażę. Wyjadę. O, tutaj macie o sześćdziesiąt płyt leży. Tak około sześćdziesięciu, nie wiem ile tam dokładnie jest, ale na pewno sześćdziesiąt jest, na sto procent. I tam mamy jeszcze chyba z osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt płyt. To mamy nawet tak gdzieś około stu trzydziestu, stu czterdziestu płyt, nie powiem wam dokładnie ile. No i co? Płyta nasza trochę, znaczy jest tak trochę inaczej skonstruowana, jest z zagłębieniem. Zaraz zobaczycie, na końcu płyty jak wjadę, to prawie cały ciągnik się mieści w płycie. Dobra. Dobra. No i dobra, teraz cofamy. Okej. A, tu jeszcze jedną weźmiemy. Tam na dole widzę, że jest jeszcze jedną, można chwycić. Ej, ciul. Dobra, chwycił. Akurat taką łyżkę tutaj muszę dosypać. Na tył. I akurat będzie. W sam raz. Ja tam wolę, wiecie, mniej wziąć i bezpiecznie wyjechać z tej płyty, niż przedobrzyć i potem coś się może stać, nie? Lepiej, mniej. Eee... Dobra, widzimy, nie wiem o czym gadać. Widzimy się zaraz. No i dobra! Kurde, nie wiem nawet jak tego vloga prowadzić. Napiszcie jakieś tematy, jeżeli byście chcieli jakieś tematy usłyszeć, żebym się wypowiedział na coś czy coś. Myślę, że to by było na tyle w tym vlogu. E, dzięki, że byliście i że jesteście. Jest nas coraz więcej. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. Będzie na pewno w porządku.
Vlog, bo już mam plan na niego vlog. To będzie film po prostu, dość krótki, raczej jak mi się to uda, ale fajny. W sobotę o godzinie dziesiątej? Tak, o dziesiątej niech będzie. Dobra, dzięki, że byliście i co? Subskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o dzwonku, więc coś. A Instagram w opisie macie. I coś. Siemeczko, do następnego. Elo, elo!